Ej, widzowie, gdzie jestem? Co to jest? Normalnie jest już jakoś późno, noc jest, a jestem w jakimś szpitalu w ogóle. Ty, tam jest jakaś pielęgniarka? O, to już robię. się obudziłeś, jak dobrze, że, że wstałeś. Dobra, już ci daję tutaj suplementy, witaminki, okej. Okay. Ale co w ogóle, ja jestem chory na coś, o co chodzi? Czemu ja tutaj trafiłem w ogóle do szpitala, co? Proszę się położyć, yy, musisz dużo odpoczywać yy, i zostajesz tutaj sam. Tutaj masz witaminki i cześć. Dobra, no to dzięki. Ja nie będę tego ja tych żadnych witaminek nie potrzebuję. Przecież ja się doskonale czuję. Dlaczego zostałem zamknięty w tym szpitalu? To jest jakiś w ogóle oddział zamknięty. Ty zostałem zamknięty tutaj przez tą pielęgniarkę dziwną, podejrzaną. Słuchajcie, ej, ja patrzcie na to, nie mogę w ogóle szyby rozbić. Jakieś pancerne szyby. Ej, myślicie, że ja tutaj w ogóle zostałem zamknięty i na mnie może jakieś eksperymenty będą w ogóle wykonywać. Nie mam zielonego pojęcia, ale jest tu lista najnowszych subskrybentów i serdecznie chciałbym pozdrowić. XKcpra Gamera Max Dziewięcki, UW Zosie Kilan oraz Michał Games. A jeśli Wy chcecie trafić na tą listę następnym razem, to wystarczy, że klikniecie Subika do tego dzwoneczek. I możliwe, że to Wy będziecie widzowie następni. Ja muszę w ogóle się stąd jakoś wydostać, bo nie wiem co oni tu knują. Jakim cudem się tu znalazłem i co tu w ogóle robię. Ej, ale te szyby chyba są inne, inaczej wyglądają niż te. One nie są pancerne. I ja nie mogę, dobra, może uda się stąd wydostać z tego przeklętego szpitala. Ja w ogóle nie kojarzę tej okolicy. Nie wiem kompletnie, gdzie zostałem wywieziony. Będziemy musieli znaleźć rozwiązanie tego problemu. Także idziemy stąd. Chwila, gabinet, ordynatura. O nie, to są normalnie jakieś szkieletory Ja nie mogę, remont jakiś jest Widzowie, zostawcie kciuka w górę Jak mi kibicujecie, żebym się stąd wydostał A na pewno będzie mi troszeczkę łatwiej Patrzcie, tu jest dziura Także dobra, dobra, musimy gdzieś zeskoczyć Tutaj bezpiecznie Chwila, dobra, tu mi chyba się nic nie stanie, obym nogi nie skręcił Pyk, dobra, udało się I tam jest normalnie woda Dobra, uciekniemy stąd, może się uda, widzowie Dobra, jesteśmy, słuchajcie, i ostatnia prosta I zwiewamy stąd, zwiewamy z tego przeklętego szpitala O nie, ona tam jest Uciekałem, o nie, wracaj się... tutaj, chodź tutaj, wracaj do swojego pokoju, gdzie ty na... narobiłeś, co ty narobiłeś? Ej. Kim ty jesteś w ogóle? Jesteś jakąś pielęgniarką nawiedzoną, słuchaj, ja nie będę siedział tutaj wbrew yy, mojej woli, ja nie chcę tutaj być w tym szpitalu, jakieś macie tu szyby pancerne, to wszystko jest podejrzane, w nocy mnie tu trzymacie, Weźmy zostaw, okej, okay? ja stąd sobie chodź idę. Chodź tutaj, poczekaj chwilę, yy, wy uwolnimy cię stąd, jeśli się położysz na tym łóżku. A ja sam się potrafię uwolnić, gdzie się idzie w ogóle do mojego domku, co? Tutaj tędy, chodź, chodź. Gdzie? Co, ale czemu masz się kłaść na łóżku? się na tym łóżku, bo ten? inaczej pożałujesz tego. Ej, dobra, przestań, dobra, spokojnie. To zrzędnę się, słuchaj, ile mam spać w ogóle? Dobra, kładę się, no i co? I już? O, co? Stań, dobra. I teraz Ej, idziesz ze mną do pokoju, tam to gdzie to byłeś. To Ej, jak się położyłem na to łóżko, to mnie związała! Ej, weź mnie w w zostaw! Ej, nie mogę się wydostać z tego widzowie! Ej, nie gdzie zostawię ty... cię! Gdzie ty mnie ze mną do góry idziemy do twojego pokoju! Jak to? Weź? Weź mnie zostaw natychmiast! Ej ja sobie nie życzę, żebyś w ogóle mnie tutaj przetrzymywała w tym dziwnym szpitalu nawiedzonym. O co ci chodzi? Co ty w ogóle ode mnie chcesz, co? Chodź, wytłumaczę ci wszystko u góry! Musisz leżeć, odpoczywać, zebrać swoich sił dużo! Ale ja mam siły, słuchaj, ty wkręcasz mi, że ja w ogóle nie mam siły, ja mam doskonale dużo sił! Ja sobie świetnie poradzę, w o ogóle teraz już nie mnie. na to łóżko, tylko na to lepsze. Chodźcie tutaj położymy. Za bardzo mnie związałaś, słuchaj, w ogóle mi niewygodnie jest w tej tej, w tej lince, weź i co? Mam tutaj teraz pójść i co mi? Co w ogóle? Po co? Położyłeś ci na łóżko, to teraz ej. zmieniamy ci strój! Ej, to mi w ogóle, ej! O. Co to jest? Ej, jeszcze w ogóle mi w tym bardziej nie wygodnie. Nie, tak głośno, cicho tutaj ma być. Przeddań. Proszę tutaj podejść, Ej, ja to... pomocy, Pomocy, niech mnie ktoś... normalnie... nie, jeszcze jeszcze normalnie. nie, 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 no, no i tutaj poczekaj sobie i tutaj zaraz przyjdzie ktoś. Nie mogę dostać stąd! Nie mogę ciebie dostać! dobra, trochę zsunąłem tą taśmę widzowie, ja nie mogę, co to ma w ogóle być, zostałem tutaj zamknięty ja mogę tylko pełzać w ogóle widzowie nie mogę normalnie iść, Mog mogę tylko podskakiwać i pełzać, jeszcze mi normalnie jakoś e, usta taśmą w ogóle związała, co jest grane, o co tutaj chodzi, ej retunku, niech mi ktoś tu pomoże, ja muszę się stąd jakoś wydostać, może tutaj coś znajdziemy w skrzyniach tych, ej, nie mogę skrzyni otworzyć jak jestem, słuchajcie e, w ogóle tutaj nie ma wolnej ręki, żeby skrzynkę nawet otworzyć, ja nie mogę. Jak ja stąd teraz się wydostanę? Ej, może w tych skrzynkach był... Czekajcie, może spróbuję zniszczyć tą skrzynkę. Nawalanka normalnie, może, słuchajcie, wstanę na tą skrzynię i będę bum, skakał po niej. Ej, udało mi się. Widzicie, skoczyłem. Ej, mam tutaj normalnie dwa nożyki, może uda mi się nimi rozwiązać. Czekajcie. Patrzcie, wydostałem się! Kozacko! I mam tutaj tą taśmę. Teraz normalnie mogę tej pielęgniarce co najwyżej zalepić usta tą taśmą. Co to w ogóle ma być? Jak ona mnie tragicznie traktuje? I słuchajcie, ja sobie nie życzę w ogóle, żebym tak był traktowany. Muszę się stąd, słuchajcie, wydostać. To jest przesada. Nie wiem, może znajdziemy tutaj, słuchajcie, jakiś telefon i zadzwonimy po pomoc. To na razie. O dobra, ona tam jest. Dobra, może tutaj mnie nie zobaczy. Cyk, może do tamtego gabinetu pójdziemy ogólnie. I słuchajcie, damy radę. Ona tu coś kombinuje. Ej, patrzcie, drzwi zamyka, drzwi otwiera. Pewnie robi barierę jakąś przeciwko mnie. Czy jest tutaj gdzieś jakiś telefon? Ej, dobra, bingo! Dzwonimy na policję albo do Jeeplaki. Dobra, na początku na policję. Spróbuję wykręcić numer. Ty, tu nie ma zasięgu, widzowie. Tragiczna sprawa, nie ma tu zasięgu. Ja nie mogę, nie zadzwonię tu nigdzie. Ten telefon nie działa. Ja nie mogę, zaraz ona tutaj może przecież w każdej chwili mnie zaskoczyć. Dobra, po cichutku idziemy. O nie! Co, no, się co ty tu robisz? Ej, daj mi spokój, słuchaj, zostaw mnie. Ja już mam ciebie dosyć, ty normalnie mnie masz tutaj nigdzie nie więzić, wbrew mojej woli. Ja stąd zwiewam, słuchajcie. Już mam ciebie dosyć normalnie, rozumiesz to? Uciekamy stąd, raz na zawsze. Ej, co jest grane? Tu są jakieś kolce. Pułapkę jeszcze wpadła. Szybko. szybko Szybko. Wpadłeś w moją pułapkę. Ha, ha, ha. Czego ha, No dobra, to poczekaj, ja wezmę jakieś mocniejsze liny, żeby cię związać, a ty sobie tu czekaj w pułapce. Tak, już tu czekam, słuchaj. Ej. I patrzcie tu jest w ogóle bedrock. Chyba w ogóle tu jest jakoś pilnie tutaj strzeżone bedrokiem i ja nie mogę w ogóle, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, co ja tu robię, to jest jakiś, nie wiem, czy to jest, kurde, jakiś koszmar, przeklęty sen, ja muszę normalnie liny chyba znaleźć, ej, mogłem w ogóle jej usta tym związać, tą taśmą, a może ja bym liny jakiś znalazł i ją ja bym związał, słuchajcie, i raz na zawsze po prostu się jej pozbył, dobra, także ona, słuchajcie, jest teraz zajęta, ponieważ poszła szukać gdzieś lin, także myślę, że możemy to wykorzystać i dobra, tutaj po, poszukamy w skrzyniach, tutaj nie mając żadnej skrzyni zobaczymy tutaj na tym piętrze, co tu jest. Ej, izolatka w ogóle. Ktoś tam jest w ogóle w izolatce? Ej, podejdziemy zobaczyć. Tutaj, czy nie jestem tu sam? Ej, kto tutaj jest? Ej, Halo, Laki, pomocy, uwolnijcie mnie tutaj! Co ty robisz? Też cię związała ta straszna pielęgniarka tutaj? i cię trzyma Tak, w... tak! Typej super, że jesteś tutaj. Chodź, wydostawimy się pan nożyk, rozwiążę cię Laki, poczekaj. E, cyk? Dobra, rozwiązałem cię wariacie. Także co ona tu kombinuje? W ogóle jest. co jest? Po co to wszystko, słuchaj, się dzieje? Po co ona nas tu więzi? Ta pielęgniarka straszna, co? Nie mam pojęcia, nie wiem, jak się tu znalazłem! Uciekajmy Ej. stąd Laki. Ja, ja w sumie wiesz, co tutaj przed? Bo chciałem liny znaleźć jakieś I związać ją, myślisz, że to dobry pomysł Żebyśmy my ją schwytali, czy nie? Nie, g -play. tu nie ma co ryzykować Nie ma co z nią zadzierać Dobra, ty, coś słyszałem, drzwi się chyba otworzyły Chodź, uciekamy, bo ona poszła Po jeszcze jakieś grubsze liny A my, słuchaj, mamy teraz szansę się stąd wydostać Po cichutku, czekaj Poszukajmy jakiegoś wyjścia, może tu jest jakieś Tędy wyjście laki, stop. szybko, po prostu dajemy dziewę Chodź, uciekamy, u uważaj, szybko, jest g play pułapka, Z dala od tej pułapki Dobra, jesteśmy, Ej. Co to jest laki? Ty barier bloki Ej co to barier bloki Poczekaj chwilę zobaczę łukiem Czekaj masz łuki strzały no to dawaj Dawaj strzel zobaczymy w ogóle jak wysoko są te ty... O nie wbijałem się tutaj Normalnie widzowie widzicie jak Barier wysoko... bloki są tak wysokie że nie przejdziemy Gplay A pod spodem podkop na przykład zrobić Słuchaj i się dostać dołem Jak myślisz Ej tu jest wszędzie bedro no Nie bedrok. mam pojecie, ale wydaje mi się że wszędzie może być bedro No nie laki jak my trafiliśmy Jakiś m, przeklęty szpital słuchaj Gdzie jest jakaś dziwna pielęgniarka co robimy jak my się stąd wydostaniemy? Słuchaj, musimy coś wymyślić, stary Czekaj, wymyślmy coś. Hmm, co my tutaj możemy zrobić? Nie I, ma zielonego pojęcia, rozejrzyjmy się, ja idę, słuchaj, poszukać, tutaj w ogóle jest jakaś jaskinia, jakieś grzybki, słuchaj, mamy, tu się w sumie można schować, ale dalej też jest zabedrokowane, musimy znaleźć te liny i po prostu ją skwytać, słuchaj, I rozdzielmy się, ją zmusić, żeby nas jakoś, wiesz co, po prostu tutaj, dobra, ro rozejrzyjmy się, może coś tutaj znajdziemy, ona gdzieś tu na pewno ma liny i chce sama nas uwięzić, słuchajcie, nie ma zielonego pojęcia, mam nadzieję, że, ej, o nie! Laki, pomocy! Ratunku, pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Czekajcie! Sam teraz wpadłem w kolejną pułapkę! Ten szpital jest dodatkowo pełny pułapek! Nie wiem, co mam robić! Niech mnie ktoś stąd uwolni! Ja już nie chcę tutaj być! Ja już co nie ma chcę. cię stąd uwolnić? O, Ej, co ty tu robisz? Miałeś się wychodzić ze swojego pokoju! Ej, wypuść mnie, pielęgniarko przeklęta! Słuchaj, złapałeś mnie po raz kolejny w pułapkę! Daj mi już spokój, dobra? Em, no nie wiem, czy ci dam spokój, bo, bo ty cały czas się mnie nie słuchasz! Jak się nie słucham, słucham. Słuchaj, ja zrobię wszystko co chcesz, tylko wypuść mnie już, otwieraj to, weźmy to przejście, słuchaj, tu jest za ciasno dla mnie. O, dziękuję, dziękuję. Czego ode mnie chcesz? Ty chcesz jakieś eksperymenty na mnie i na lakim robić, na moim przyjacielu, czy o co Czekaj, ci chodzi? Poczekaj, zwiążę cię i dopiero jak będę, będziesz musiał wykonać dwa zadania, jeśli będziesz chciał, to będę ci mogła wydostać Znowu mnie związałaś, słuchaj No i co, jakie zadania? Jak wykonam te zadania, to mnie wypuścisz stąd teraz na zawsze I będę mieć święty spokój Tak, tak, Chodź, wypuszczę cię Tutaj są dwa zadania Pierwsze zadanie to jest skosić trawnik A drugie to jest zrobić ogrodzoną farmę A, tutaj mam cię. farmę Tutaj jest skrzynka zrobi. Ej, no to musisz mnie rozwiązać, bo ja nie mogę skrzynki otwierać Słuchaj, jak jestem związany w żaden sposób No Do to i Rozwiążesz mnie? Tag Dobra, no to mnie O, dziękuję. Jakie ciasno w ogóle mnie tą linę zawiązałaś tak ciasno, że słuchaj mi ręce całe bolą teraz. Dobra. Przestań marudzić, rób mi tutaj ogrodzenie kości. Drab, A trawnik, masz tu kosiarkę, jakąś, kosiarkę czy coś masz tutaj w ogóle, żeby kościć Ręką kość, albo może ci załatwię jakąś kosiarkę. Poczekaj chwilę. Dobra, to przynieś mi kosiarkę, słuchaj. Ja w sumie tu mogę, słuchajcie, zrobić na patencie. Skosić po prostu, wykorzystać do tego wodę. Zobaczcie, cyk. I normalnie to jest najlepsza chyba metoda koszenia taka. No nie jest idealna, bo tak widzicie, że ta woda czasami spływa nie tam, gdzie chcemy. Ona, na przykład, teraz spływa w tą stronę i mi nie kosi tej trawy. Kosiarki tam... nie ma, nie pomogę. Ci musisz sobie ręcznie pomóc. Dobra, już ci robię tą farmę. I słuchaj, wypuszczasz mnie stąd tego szpitala przeklętego raz na zawsze. już chcę mieć święty spokój. Dobra, robimy jej tu ładną farmę. Słuchajcie, pyk, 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 pyk. Ogradzamy. Nie mówiła w sumie, jak wielka ma być. Czy duża, czy mała. Także myślę, że taka starczy. I niech mi już da, słuchajcie, ta przeklęta w ogóle dziwna, brudna pielęgnika. Pielęgniarka spokój. Ej, ona jest jakaś w ogóle, słuchajcie, ma cały kaftan brudny. Nie wiem, co ona tu w ogóle słuchajcie, robi. Ej, G Play, G play. Co jest, co mam, jest wariacie? Zobacz, co mam. Co mam? Mam TNT, mam TNT. Zobacz, tylko to, co ty budujesz tutaj. Farmę, jak my my jesteśmy tutaj zamknięci, co ty robisz? Przestań. No stary, w ogóle ta pielęgniarka mi kazała zrobić farmę i powiedziała, że jak zrobię tutaj farmę, to mi uwolni, ale nie za bardzo jej wierzę. Wiesz, co? Chcemy chyba wykorzystać tutaj do niewolniczej pracy, mi się zdaje. No co ty, choć ja mam ładunki TNT. I możemy to jakoś wykorzystać, choć wyjdziemy dobra. stąd! A nie ma jej tutaj? Słuchaj, dobra, nie patrzy. Dawaj stary, idziemy. Ty czekaj, smyczkę ma. Yy, w ogóle stary, dobra, to dawaj, obstawiaj tutaj. Jakoś może uda nam się... Ty, ale myśli, że to zadziała, jak tu jest bedrock. Stary, no nie wiem, chyba się? to powinno zada zadziałać. Poczekaj chwilę. Dawaj, tylko żeby ona nic nie widziała szybko Laki, bo ona w każdej chwili może tu Już przyjść. podpalać? No dawaj, masz krzesiwo, też masz krzesiwo. Dobra, uciekaj Laki, uważaj. Bezpiecznie, ostrożnie. Uwaga! Poszło! I co? Damy radę się stąd wydostać? Ej, marnie to ty, widzę laki! Nie... Ej, poczekaj, ktoś tu idzie. ej, tu o idzie? Nie, nie, o nie. Chowaj się, chowaj się, dobra, tutaj się gdzieś schowamy, słuchajcie. Robimy sobie tutaj może jakieś szybkie schronienie domek, żeby mi tylko, tylko nie zobaczyła właśnie ta, yy, ta że, że w ogóle tutaj jakieś wybuchy były. Przecież ona tu teraz się może zdenerwować o, na nas. Nie, nie, co to za wybuchy! Co tu się dzieje? Ktoś tu, tu słyszałam, ktoś no, tu nie. słyszałam, kto tu się chowa. Nie. O, nie, o, jest! No to jest za wiele, chodź tutaj! Daj mi spokój! Daj mi spokój, czego ode mnie chcę zrobiłem ci tą farmę, już, jest ładnie! Już mi wypuszczę, nie ma więcej tutaj tych nasionek. Przestań. Ale co to za wybuchy, co to za wybuchy? Co ty tutaj wyrabiasz? No chcesz? wiesz co, bo tutaj creeper podbił do mnie, wiesz, ze mi się creeper i nagle było wybuch i trochę zniszczył terenu. Nie no, czekaj, już na ciebie teraz kara. Poczekaj chwilę, ja no muszę nie, tutaj No nie no, nie no przestań już mnie nie związuj! No ile razy można, tylko nie mocno, nie mocno, no, no przestań, to w ogóle za mocno na nogi mi, słuchaj, związałaś. Bez przesady. No ja... dobra, już spokojnie i, i weźmiemy, I cię teraz do izolatki bo, to, bo ty się mnie nie słuchasz. Do żadnej izolatki nie idę. Pełzam, pełzam, pełz, pełz. pełz. Wracaj tutaj, wracaj tutaj, no bo ja mam dla ciebie się... niespodziankę. Oła. Chodź tutaj. O, nie, już nie mogę pełzać. Jak ona mnie łapie na tą smyczkę, to słuchajcie, w ogóle już nie mogę pełzać. Co ty w ogóle znowu do izolatki? Laki był w izolatce. Uwolniłem mojego Jaki przyjaciela. Laki? O, nie. nie Nie złapiesz o. go, słuchaj, on już się praktycznie wydostał stąd, wiesz? Oła, w głowę O zarobiłem. nie, to ty wszystko zrobiłeś, to ty uwolniłeś lakiego. Nie, to nie ja żart. Słuchaj, taki mały żarcik. Y, ceplank, y, ten pielęgniarka, nie? O, nie chodź tutaj i poczekaj, tutaj y, na, na, na tego. O, proszę bardzo. Wow, przeniosłem się na dół. W ogóle spadłem chyba z góry, słuchajcie. ja nie mogę. O nie, wracaj tutaj szybko! On na dole jest, na dole jest! brachu. Ja nie mogę, ale jestem zawiązany, słuchajcie! Dobra, ja nie mogę, tędy się w ogóle nie mieszczę. muszę szybciej pełzać. Dobra, hop, hop, stać, hop, hop. Stać, stać, chodź Ej. za mną już! Nie idę, nie idę, słuchaj! Ja już mam tego dosyć. Rozwiązuj mnie, rozwiązuj mnie to Natychmiast! O nie, uciekłeś jakoś szybko, zwiałeś to... Uciekam, łapię się chodź tutaj. Nie, no nie, no nie, no. Ja nie chcę tam siedzieć w tej izolacji. No daj mi spokój. Już, spokojnie, już zresztą yy, wezmę do izolatki i wszystko będzie już dobrze. Ja głodny jestem, nic nie jadłem całą noc w ogóle, a ty mnie cały czas wiążesz, już mnie wszystko boli. No ile można mnie tutaj, słuchaj, łapać? Dobra, już tam tu wejdę, rozwiąż mnie tylko już, nie chcę tu, słuchaj... Już, chodź Dobra. tutaj. No hopi, wpełzam tutaj i, i co, no i będę tu spało, że rano się obudzę i w ogóle słuchajcie, wszystko to... Mi... zamykam idę. Ej, słuchajcie, mam jeszcze nadzieję, że laki gdzieś tutaj jest. Czekajcie, spróbujemy to zbić, ale teraz w ogóle jak jestem związany, to mam, słuchajcie, uwięzione ręce. Jak widzicie, mogę się tylko tak majtać na boki, ale w ogóle za wszelką cenę nie mogę się tu wydostać. Mam nadzieję, że laki mi przynajmniej pomoże. Laki pomóż mi, niech mnie ktoś uwolni, pomocy, ratunku. Ja, G-Play? czekaj. Lucky w jest Szybko, uwolnij mnie stąd! Stary ona mnie normalnie znowu tu związała i w, w, muszę I Co stąd... ty mówisz? Chodź cię wydostanę! Dawaj, dawaj, stary, rozwiąż mnie! Uciekajmy, wiesz już jak uciec, czy nie ma szans, nigdy się stąd nie wydostaniemy! Górą możemy się stąd wydostać, widziałem u góry możemy! Górą? Ale co, stary, u góry przecież tam e, te barier bloki były mega wysoko do góry, tam są. Sprawdzałem w łuku, że można normalnie górą, nie ma na suficie dachu! Dobra, no tu dawaj! Szybko musimy na samą górę wejść, jak tylko najwyżej się da i zobaczymy, zobaczymy. Dawaj ten łuk, y, dawaj na samą górę Laki, idziesz za mną. Ja już jestem na idę samym górze Idę za tobą, idę za tobą, tutaj. Ja mam troszeczkę chodź, lęk wysokości. Bądź na dach! Ja, ja jestem tu na dachu. Słuchaj, spróbuj strzelić tutaj łukiem i tak naprawdę może wtedy zobaczymy właśnie jak to jest wysoko. Idziesz tu na samą górę. Tu jestem na dachu! Tutaj niżej troszeczkę, zobacz obok, obok. No, ale tutaj, o, o słuchaj, jestem, jesteś. Chodź tu na górę samą, przecież mówiłeś, że to do samej góry idzie, tak? Te barier bloki, więc im wyżej, tym lepiej. Zabaj zobaczmy, tutaj. czekaj, czekaj, zobaczmy teraz, widzisz, patrz. No widzisz. Nie, nie jesteś! Musisz wejść wyżej, słuchaj! O, widzisz? I przeleciała strzała! Więc tutaj gdzie ja jestem, gdybyśmy zrobili most! Dobra, ja tutaj już robię most, nie mam. Idę za dużo... do góry, szybko i wyrastaniemy nie się. Nie ma skąd. tu za dużo bloków, mam płotki, słuchajcie, płotkami. Dobrze idzie się. Podsadać, o nie! Wow, ja nie mogę spadłem. tutaj spadłem. No gdzie ty jesteś Halo? Dawaj bloki, to nie był dobry pomysł. No, na płotkach się dobrze nie chodzi, słuchaj. Płotki to mogą jednak tutaj tylko robić barierę. Masz jakieś bloki? Dawaj rozkładaj. Ja wiem, mam. Chodź, idziemy, wydostaniemy uda nam się, się stąd. Uda nam się w końcu. Ja nie mogę. Dobrze, że odkryłeś w ogóle stary, że tutaj można ten górą przejść, ale mega wysoko te barier bloki w ogóle dochodzą, nie? Tak. No czy bardzo wysoko, no. Nie przewidziała normalnie ta pielęgniarka, że się skapniemy o tym w ogóle. Dobra, jest! Dawaj. Wychodzimy stąd, chodzi play! Czekaj, słuchaj, to tutaj może można skoczyć na te barier bloki. Poczekaj, ja spróbuję tutaj skoczyć, zobaczymy, jak, gdzie się zatrzymam. Dobra, hop, uwaga. Ej, patrz laki! Tutaj idą te barier bloki. Teraz możemy tutaj pójść i po prostu skoczyć do tego e, źródełka z wodą, tylko musisz uważać. O, dobra, patrzcie, laki lewituje normalnie, lewitujący laki. Jestem i uda nam się. Chodź, chodź, chodź. Czekaj, tylko czekaj, teraz... czekaj. Straf tylko do jeziorka. Od samą krawędź dojdziemy. I dobra, tutaj trzeba się rozbiegać laki. To jest ostatni blok. I woohoo, Uciekamy stąd! Tylko którędy teraz iść do domu, I, woohoo. My... Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie my jesteśmy stary. My jesteśmy na jakimś zadupiu kompletnie. Tutaj jest Normalnie jakieś jajko, tam jest droga Mam tam, pomysł, rozdzielmy tam się i znajdźmy drogę Jeśli ktoś znajdzie drogę Ktoś kogoś poinformuje wcześniej Dobra, ja idę tędy, słuchaj I może coś tu znajdę, ja może jakieś Ej, Jakaś skrzynia w ogóle tutaj jest, widzicie widzowie Ej, ej a tam się światełko, patrzcie Zapala, gasi Ej tu jest jakiś domek chyba nawet. Pełny pajęczyn. I dobra, bierzemy. Ej, w pajęczynę można kogoś normalnie zawinąć. Dobra, bierzemy tutaj, te są jakieś pułapki. Ej, też nam się może kiedyś przydadzą. Pajęczyna też się przyda. Okej, okay, cyk. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Ej, jakiś przeklęty dom. Ej, przecież tutaj chyba mieszka ta pielęgniarka. Ej, może... Może w tą pajęczynę ją byśmy zawinęli? Słuchajcie. Ej, dobra, może będzie tu zajęta. Patrzcie, ona tutaj. Nie przeklęty jest... mieszkańcu! Wychodź z mojego domu! Wychodź z mojego domu! Ją... Co wy tutaj robicie? próbujemy. słuchajcie, ją związać! Patrzcie, idzie tutaj ten pasek, ona tylko nie może się ruszać. Okej, uda mi się, uda mi się, uda mi się. Ej, co się stało! Jest jesteś, słuchaj normalnie. Ej, teraz jeszcze tutaj, no, wiesz co, jeszcze ci tutaj ustan zakryję. Ha, widzisz jak to miło? Jak to miło być związanym? Teraz ja cię mogę wziąć na smyć i sobie robić co chcę. Wiesz to co, zwiewasz, tak? Taka jesteś normalnie. Pokujesz się tutaj normalnie. więc co, teraz ci pokażę jak to miło jest. Ja cię teraz biorę i słuchaj, mogę Teraz zrobić normalnie co chcę. Mogę normalnie. O, ściągnie mnie stąd! Nie, a bo co? Słuchaj, nie ma mowy. Ja cię teraz normalnie mogę uwięzić. I słuchaj, teraz to ja mam nad Tobą przewagę. Co Ty w ogóle narobiłaś, słuchaj. Myślałaś, że Ci się, się wszystko uda? I co? O nie! Masz tutaj, ha! I teraz mogę cię tu zasypać, słuchaj. Albo kolcami. Cyk, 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 cyk. I co? I co no fajnie? No nie, weź te kolce, tylko kolce weź. O Dumbna, nie. Dobra, zasypujecie tutaj. Słuchaj, nie ma mowy. Ha, pokonałem ją. Dobra, pokonałem ją. I słuchajcie, teraz tak naprawdę, mimo wszystko dalej nie wiem, gdzie tutaj, którą stronę udać się do domu. Czy iść tędy, czy tędy. O nie, ona tutaj jest jeszcze, słuchajcie. Ja nie mogę na nowo się zespalić. O mać? nie, rozwiązuje się. Dobra, dzięki. Okej, okay, mam to. Już o, wszystko udało się. Ja nie mogę. Chodź tutaj! Ej, nie ma mowy w ogóle, daj mi spokój, ja już uciekłem z twojego szpitala i teraz już, słuchaj, nie będziesz mieć nade mną kontroli. Ja teraz do domciu idę. Spać już mi się chce, słuchaj, i mam ciebie serdecznie dosyć, tak szczerze ci powiem. Wracaj, chodź Bo tutaj. O, tutaj też są pułapki jakieś kolce. Nie ma mowy, słuchaj, ja do domku już chcę iść i już w ogóle z tobą nie chcę. Ochroniarze nic... za nim! Za nim ruszajcie za nim! Jakie ochroniarze? Jak tu nie ma żadnych ochroniarzy? Co ty gadasz w ogóle? Ty jesteś. Są ochroniarze, gonci go, gącie Dobrze się go, tutaj w czerwonych sukawkach. Ej! Zostaw mnie normalnie, czy Ej, przestań, słuchaj! Przestań już wracaj do tego swojego szpitala, słuchaj! Ja się ciebie nie boję, ten twój mieczek w ogóle jest słaby do rozwiązywania, chyba bardziej służy, nic nawet mi nie tracisz, haha Jesteś tak naprawdę słaba jak nie jesteś w swoim terenie, słuchaj Ja się zwijam, idę na chatę i mam ciebie serdecznie dosyć, to trzymaj się, pa!